Dzisiaj robimy Get Ready With Me do spania. Ogólnie chyba mówiłam wcześniej w filmiku. Nie mogę się doczekać, aż pójdę do Rossmannika. No, to sobie wybrać, bo mam bon na pięćdziesiąt złotych. Slay. Czekajcie. Kremik z Fluffa. No tak. Jest mega fajny. Co prawda jest y, <clears throat> na, na dzień chyba. Tak mi się wydaje, ale nie pamiętam nawet. Ale mm, no, czy komuś to kiedyś zaszkodziło? Nie wiem. Piszcie. Piszcie, piszcie. Może będzie hating, ale to, to, to nie ważne. Serum. <clears throat> Znaczy to jest takie serum S P F. To jest takie mleczko. To jest takie mleczko. To jest takie serum mleczko. Serum mleczko S P F. I no. Teraz drugi dzień świąt. Więc no. A na. No, no w sumie. No drugi dzień świąt. Czyli nie jutro, tylko pojutrze, bo mi się pomyliło. Um, <clears throat> przyjdzie moja ciocia i chyba dostanę jeszcze raz prezent. What is that? Jeśli dostałam podwójnie prezenty, bo jeszcze poszłam na drugie święta. Więc o ja. No. O kur... Mama. Kremik pod oczy. Dobra. Ogólnie w Rossmannie coś sobie fajnego kupię, tylko właśnie nie wiem co. Nie wiem. Tak myślę. Ja chyba wolałabym do galerii, do Rossmanna, bo, bo tak. Bo tak, bo chcę, bo tak.
Ja już nie używam tego. On jest ważny do zero siedem dwa tysiące dwadzieścia sześć. To będzie dwa tysiące dwadzieścia pięć. A to? Kurde. Do dziesiątego dwa tysiące dwudziestego piątego ten krem. No, lepiej tego zużyję, ale... No. To ma trzydzieści. No więc to by tyle w moim skincare. I żegnam się. Bye. Jezu, nie wiem, czego ja zawsze robię. Oj, to się nagrywa.